<laughs> Siemanko, witam Was na kanale Po prostu Trening. Dzisiaj razem z...
Trenerem Łukaszem.
Tak jest, będziemy nagrywać filmik na temat tego, co jest bardzo aktualnie tematem na czasie, czyli co się dzieje z łopatkami, kiedy je ściągamy, kiedy nie ściągamy, kiedy robimy wyjątki, a kiedy nie. Ten temat ciągle wraca jak bumerang, co chwila są inne teorie. Powiem Wam tak, wszystkie są prawdziwe, bo wszystkie zależą od konkretnych przypadków. Na przykładzie paru ćwiczeń z Łukaszem, który będzie bez koszulki, więc jeżeli chciałeś wyłączyć, to nie wyłączaj. <laughs> Z Łukaszem, który będzie bez koszulki, po prostu wytłumaczymy Wam wszystko od A do Z, więc co? Po prostu zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.
A teraz skąd to całe zamieszanie z tymi łopatkami? Poprosimy Łukasza, żeby stanął tyłem. I teraz zaprezentuj, co się dzieje z naszą łopatką, kiedy robisz wznos do boku. I jak zrób dosyć wysoko. Jak widzicie, nasza łopatka, ona wędruje, podróżuje, ustawia się po swojemu. Zrób proszę teraz retrakcję do tyłu łopatek. Czyli teraz ściągamy łopatki typowo w tył. To nazywa się retrakcja. Zrób proszę depresję. Nie, to jest elewacja, w tą drugą stronę. O właśnie, depresję, czyli łopatka w górę i elewacja, czyli wyniesienie łopatki do góry. Kolejna rzecz, zrób proszę przykładowe wyciskanie żołnierskie od tyłu, tak jak jesteś teraz, i wyciśnij do góry. Jak widzicie, łopatka żyje własnym życiem, ona nam tutaj wędruje. Zrób proszę wyciskanie, takie, gdzie pociągniesz do, tak jest, i teraz wyciśnij do przodu i zrób tak, żebyś, o właśnie, tu widzicie, idąc do tyłu, łopatka idzie do tyłu i w dół. Idąc do przodu, łopatki jak najbardziej mogą wędrować razem z rytmem ramienno-łopatkowym tak zwanym. Oto wiele rzeczy teraz się rozchodzi. Stań proszę bokiem i zrób jeszcze raz to samo. Zrób ruch wyciskania zwykłego żołnierskiego na żołnierskie, akurat bokiem dużo nie zobaczymy. Natomiast przy wyciskaniu na klatce normalnym zobaczycie znowu, że idąc do tyłu, łopatka się cofa do tyłu i w dół, klatka piersiowa się wypina. Idąc do przodu, łopatka jak najbardziej może być puszczona. Dziękuję bardzo, możesz chwilkę teraz po prostu postać i się ponapinać przed kamerą. Natomiast teraz o co chodzi z tym całą kwestią ściągania łopatek? Był taki motyw, że nagle kiedyś w ogóle, jak zaczynałem 17 lat temu, o robienie czegokolwiek z łopatką nawet się nie słyszało. Ona w ogóle żyła własnym życiem cały czas. Pomijając tam wszystko, wiele rzeczy było robione inaczej. Potem zostało udowodnione, że warto je ściągać. Potem udowodniono, że warto je ściągać w tył i w dół. I tu poszło trochę za bardzo w drugą stronę, bo nagle zaczęto kazać ściągać łopatkę do tyłu i w dół praktycznie przy wszystkim. Jak widzicie, łopatka w trakcie swoich ruchów, ona ma swoją pracę. Jeżeli my będziemy na niej wymuszać ciągle inną pozycję niż naturalnie powinna mieć, to właśnie teraz to jest ta najnowsza szkoła, która pokazuje, tak zwana hipertroficzna, gdzie łopatka powinna żyć własnym życiem, żeby hipertrofia, czyli budowanie masy, było jak najbardziej efektywne. Tylko teraz kiedy pojawia się problem? Jeżeli mamy osobę początkującą, wróć proszę znowu do wyciskania, ale bokiem, wiesz? Bardzo często osoby początkujące, zresztą u Łukasza i tak przez ogromne kaptury i tak jest troszeczkę za wysoko kaptur, ale nie szkodzi, bo jego łopatka i tak w miarę ładnie pracuje. Natomiast przerysuj osobę początkującą z kapturami. Na co dzień spotykamy się najczęściej z takim problemem, że ktoś się kładzie na ławeczce I teraz on ma wyniesione barki do góry. Za dużo napięcia na kapturach, za dużo pracy przenosi się też na klatkę. Jeszcze przy okazji bardzo często wiąże się to z tym. Oczywiście tą część jak najbardziej staramy się my jako trenerzy skontrolować. Wy też powinniście jako osoby po prostu trenujące. Jeżeli osoba ma w ten sposób wyniesione kaptury i teraz zacznie proszę wyciskać, to on cały czas na tych spiętych kapturach będzie. Fajnie, że będziemy mieli zachowany rytm ramienno-łopatkowy, przynajmniej będziemy chcieli próbować go zachować. Natomiast co z tego, skoro bark jest cały czas wyniesiony, bo ta osoba po prostu tego nie umie zrobić, nie umie kontrolować. Ma tutaj nadaktywną część, a za słabą część dolną, czyli ta, która odpowiedzialna jest za ściąganie łopatek w tył i w dół. Tam jest oczywiście więcej niż tylko jeden mięsień, ale możemy główny taki, że tak powiem, faktor wymienić sobie mięsień czworoboczny, część dolna, czyli przeciwna część do kaptura. I teraz tak, jeżeli chcemy, żeby osoba poprawnie wyciskała, powinniśmy najpierw nauczyć ją, w jaki sposób ściągać łopatkę do tyłu i do dołu. Natomiast jeżeli ona nie będzie tego umiała zrobić, będą działy się po prostu wtedy właśnie złe rzeczy i ćwiczenie będzie nieefektywne. To, o co chodzi w szkole hipertroficznej teraz, to to, że proszę znowu pokaż. Zrób całkowitą retrakcję depresji, jak najmocniej możesz i cały czas ją trzymaj i nie puszczaj aż do samego końca. Chodzi o to, że trzymając cały czas retrakcję i depresję, klatka piersiowa w swojej naturalnej pracy nie będzie mogła do końca się dopiąć, wykonać 100% ruchu, jaki chcielibyśmy zrobić. A teraz proszę pójść łopatkę razem z ruchem. W momencie, kiedy idziemy z ruchem do przodu, pozwalamy właśnie tej klatce delikatnie się dopiąć, dokończamy ten ruch w jej pełnym zakresie. Dziękuję bardzo. I dzięki temu ta klatka pracuje w pełni, możemy bardziej się skupić na efektach budowania masy mięśniowej. Można sobie podzielić to bardzo prosto. Jeżeli mamy ściąganie retrakcji i depresji łopatki, ściąganie do tyłu i w dół, to jest taka szkoła typowo trójbojowa, ale przeniosła się praktycznie na wszystkie treningi klatki piersiowej, to będziemy mieli troszeczkę gorszą hipertrofię, czyli budowanie masy dla klatki piersiowej. Puszczenie łopatki do ruchu spowoduje, że klatka piersiowa zapracuje lepiej. Więc w tym momencie, jeżeli umiemy pracować odpowiednio łopatkami i w trakcie ruchu, to się bardzo ładnie nazywa intencjonalnie, czyli jeżeli nasza łopatka naturalnie w trakcie opuszczania na klatkę piersiową schodzi do tyłu i do dołu, to jak najbardziej wypychając ruch nie musimy się nią przejmować, możemy ją puścić. Natomiast jeżeli jesteśmy osobą początkującą, która ma nadaktywne kaptury, nieaktywny mięsień czworoboczny, równoległoboczny, nie tylko zresztą, to automatycznie lepiej jest wymusić na początek na siłę, że w jaki sposób ściągać te łopatki. Oczywiście tutaj za pomocą konkretnych ćwiczeń, na przykład trap by raise bardzo fajnie do tego się nadaje. Lepiej wtedy będzie wymusić, bo będzie to bezpieczniejsze i efektywniejsze niż wersja, w której pokazywał Łukasz z wyniesieniem barków do góry. I zasadniczo dokładnie ta sama kwestia będzie tyczyć się większości ćwiczeń po kolei. Przykładowo pokażę Wam na konkretnych przykładach. Przywiedzenie. Pamiętajcie przede wszystkim, że założeniem tego, co robi klatka piersiowa, to jest przywiedzenie ramienia do tułowa. Zaprezentuj proszę. O, po prostu w trakcie wyciskania, zrób wyciśnięcie, jak najbardziej ramię do tułowia się przybliża. To robi klatka piersiowa. Oprócz tego pomaga nam triceps, przednia część barków, ale to tak ogólnie tytułem wstępu. Teraz natomiast proszę, połóż się, Łukaszu, i zaprezentujmy naturalny rytm ramienno-łopatkowy. Jak to mniej więcej wygląda. To nie znaczy, że zaczynamy przyklejać plecy do ławeczki, bo plecy dalej jak najbardziej zostają w lekko pogłębionej lordozie. Teraz idąc w dół, Barki Łukasza się cofają, klatka piersiowa się wypina i on właśnie w tym momencie ma tak zwaną retrakcję, depresję, łopatka jest do tyłu i do dołu. W trakcie ruchu przestaje się tym przejmować i jak najbardziej dzięki temu ramię delikatnie wysuwa się do góry. Mówimy tutaj jako o ramieniu, nie? Teraz, mówimy tutaj bardziej o barku, przepraszam. Natomiast teraz zrób proszę na pełnej retrakcji depresji cały czas. I teraz idąc do góry, on tego nie puści i jak widzicie, bark nie idzie do przodu i klatka nie ma końcowej fazy ruchu, można tak powiedzieć. To będzie wpływać na gorszą hipertrofię, czyli budowanie masy mięśniowej. A zrób teraz to, co najczęściej robią podopieczni na początku. Najczęściej podopieczni mają coś takiego, czyli mają bardzo mocno spięte kaptury. Bark jest wyniesiony do góry, w trakcie opuszczania klatka piersiowa, proszę jeszcze raz zrób i zostań na dole. Klatka piersiowa w ogóle praktycznie się nie wypina. Łukaszowi i tak za bardzo ta klatka dobrze pracuje. Standardowo jeszcze normalnie widać aż do barku, że tu się dzieją bardzo niewygodne rzeczy generalnie bez wchodzenia. On i tak łokciami idzie lekko do ciała, a bardzo często związane jest tak, że osoba początkująca łokciami idzie do góry. O właśnie, tak. On się stara zrobić źle, ale już nie może, bo za długo trenuje. Dobra, możesz podnieść. Generalnie w takim przypadku, jeżeli chcemy skupić się, możesz odłożyć. Jeżeli chcemy skupić się na jak najzdrowszej i najpoprawniejszej technice, reasumując, łatwiej będzie nauczyć osobę, warto będzie się skupić jak najbardziej na rozluźnieniu tego i wzmocnieniu z dołu tego, co jest nam potrzebne. Natomiast puszczanie łopatek na siłę dla każdej osoby teraz nagle, która wejdzie na siłownię, też nie będzie dobrym rozwiązaniem. Trzeba to przynieść do konkretnego przykładu, a to pokażę Wam na konkretnych ćwiczeniach jeszcze dalej. Teraz był taki pomysł, żeby ściągać łopatki do tyłu i w dół za każdym razem, jak robimy, po to, żeby wyłączyć kaptury. Pamiętajcie, że kaptury po pierwsze są częścią pracy tego całego rytmu tutaj ramienno-łopatkowego, czyli w trakcie wznosu łopatka musi się w górnej fazie przekręcić po to, żeby zrobić miejsce dla dalszej pracy. Generalnie jest teraz napnij na maksa łopatki w tył i w dół. I teraz unieść ramię do góry. Problem polega na tym, że w ten sposób psujemy sobie ten naturalny rytm ramienno-łopatkowy. Jeżeli mamy nadaktywne kaptury, to przede wszystkim musimy skupić się na rozluźnieniu, na rozluźnieniu. A lepszym pomysłem, jeżeli chcemy angażować barki bez angażowania kapturów w trakcie, kiedy pracujemy nad ich rozluźnieniem, jest po prostu zrobienie ruchu do 70 stopni. No, na luźnych łopatkach zrób. I do 70 stopni, nie, nie 120, 70, te niżej. O, <laughs> jeszcze raz, do 70. Nawet dokładnie tak. W tym momencie prawda jest taka, że łopatka zaczyna nam się rotować do góry i wtedy kaptury zaczynają wykonywać większą część pracy. One stabilizować łopatkę i tak będą, ale jeżeli chcemy, ok, dziękuję, zrób jeszcze raz takich ruchów parę. W tym momencie po prostu będziemy zmniejszać angażowanie kapturów bez psucia samego ruchu ramienno-łopatkowego, a barki będą miały czas sobie zapracować. Natomiast pamiętajcie, że najlepszym rozwiązaniem będzie nie ściąganie do tyłu łopatek i w dół na wszelką cenę, bo to też ma swój minus. Jeżeli są ściągnięte do tyłu, do dołu, robimy wznos w zwyczajny sposób, to tutaj ścięgno mięśnia nadgrzebieniowego nie będzie miało miejsca, żeby zapracować. Nie chcę na ten temat już się mocno rozwijać, ale pomiędzy kośćmi, pomiędzy wyrostkiem barkowym łopatki a kością ramienną przychodzi ścięgno mięśnia nadgrzebieniowego i ono musi mieć miejsce do pracy. Jeżeli będziemy ją na siłę wciągać w ruchu wznosów do boku, będziemy mieli troszeczkę z tym problemu. Oczywiście w tym momencie rozwiązanie jest takie, że robi się rotację zewnętrzną. Wtedy znowu pojawia się problem z tym, że ćwiczenie staje się mniej efektywne. Wtedy się pochylamy i tak dalej, i tak dalej. Najfajniejszy sposób robienia wznosów do boku pod kątem mięśnia naramiennego zaprezentuj proszę w pochyleniu na 60 stopni ze wznosem do boku. Czyli takie, jakie po prostu my robimy i często uczymy.
Dokładnie tak. Mamy zachowany rytm ramienno-łopatkowy, mamy zachowaną rotację zewnętrzną, mamy idealny kąt pracy dla mięśni naramiennych i jest to o wiele lepszy pomysł niż ściąganie do tyłu i w dół łopatek na siłę. Dziękuję. Teraz lecimy w takim razie z trzecim ćwiczeniem, ściąganie drążka. Naturalny rytm ramienno-łopatkowy jest taki, że w trakcie ruchu łopatki ściągamy się do tyłu i w dół, klatka piersiowa wypina. Jak widzicie, łopatka po prostu pracuje razem z nami. Teraz zaprezentuj ruch, gdzie ty najpierw robisz typowo retrakcję, depresję i dopiero ściągasz ruch. Taka wersja też bardzo długo była, że tak powiem, w kanonie tego, czego powinniśmy się pokazywać teoretycznie. W praktyce chodzi o to, że ten ruch powinien wyjść naturalnie, to jest lepsza opcja. Jeżeli nie umie wyjść naturalnie, tylko wychodzi coś złego. Pokaż proszę, Łukaszu, z elewacją. Zobaczymy, czy będzie umiał zrobić źle. No i teraz ściągaj. No, o, bardzo ładnie. Jak widzicie, kaptury, część górna, znak aktywna, łopatka się wysunęła w trakcie, miał zgarbioną pozycję klatki. Przejdź proszę do przodu, Gosiu. I chwyć to, co się dzieje z przodu z Łukaszem. Proszę, Łukaszu, zrób źle. Wiem, że to nie jest proste. <laughs> O, na przykład. Bardzo często coś takiego możemy spotkać, czyli wysunięte tutaj ramiona do przodu, zamknięta klatka piersiowa, barki w górze. Okej, dziękuję. To jest pozycja zła. Gdybyśmy mieli do wyboru jedną z tych trzech pozycji, tak, najlepiej byłoby, żeby łopatki w tył, w dół ściągały się razem z ruchem i byłoby to dla nas naturalne. Jeżeli nie jest, to nauczmy się najpierw ściągać łopatkę do tyłu i do dołu i wtedy wykonywać ruch. Jest to o wiele bezpieczniejsze i o wiele efektywniejsze. Więc zasadniczo nie ma takiej zero-jedynkowej odpowiedzi, co będziemy chcieli robić z tymi łopatkami za każdym razem, bo w zależności od tego, na jakim poziomie zaawansowania jesteście, jak wygląda wasz balans strukturalny, czy umiejętność użycia konkretnych grup mięśniowych oraz równowaga sił pomiędzy nimi będzie dyktowała nam to, w jaki sposób będzie wyglądać technika. Więc można powiedzieć, że jeżeli jesteś trójboistą, to zdecydowanie ściąganie łopatki do tyłu i w dół będzie najlepszym rozwiązaniem, bo w tym momencie jest to najbardziej efektywna technika pod kątem siły, zaangażuje najwięcej grup mięśniowych, żeby jak najwięcej wycisnąć, ale pod kątem wyglądu nie spełni się najlepiej. Pod kątem wyglądu lepiej się spełni angażowanie rytmu ramienno-łopatkowego, czyli po prostu ściąganie łopatek do tyłu i w dół w trakcie ruchu i puszczenie ich razem z nich. Ale jeżeli wam łopatki idą do elewacji, jeżeli łokcie wam uciekają, to najpierw nauczcie się ich używać. Nauczcie się rozciągać kaptury, żeby te barki osiadły wam niżej, a potem zacznijmy dopiero męczyć się z tym, że te łopatki chodziły sobie samodzielnie. No, Łukaszu, coś dodać?
Myślę, że temat został wyczerpany odpowiednio.
Temat wyczerpany. Tak, nie ma też za dużo co więcej rozwijać, bo potem za chwilę zamotamy, a myślę, że poszły konkrety po prostu. Więc generalnie to było podsumowanie. Lajkujcie, jeżeli się spodobało, komentujcie, wysyłajcie dalej. Pamiętajcie, że komentarze i lajki powodują, że nam się jeszcze bardziej chce nagrywać, a mamy jeszcze kupę i masę innych tematów, które byśmy chcieli pokazać. Na wielu możemy obiecać Łukasza bez koszulki, <laughs> jako zawodnik.
Polecam się.
Polecę. Ty które miejsce ostatnio miałeś zawody? Drugie miejsce. W czym?
W kulturystyce klasycznej do 180 cm.
Więc jeżeli chcecie pooglądać nagiego kulturystę, oczywiście w spodniach, <laughs> to zapraszamy Was na kolejne odcinki. A dziękuję Wam bardzo, dziękuję Łukaszowi, dziękuję gości, nie dziękuję Natalii, która próbowała nas rozproszyć w trakcie nagrywania. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dzięki.
Teraz tak. Dobra, teraz, aha, dobra, tu trzeba będzie wyciąć. <laughs> I teraz